I teraz będziemy mówić o prezentacji biznesowej, czyli jak tu, dlaczego nam za to płacą, ile nam za to płacą, że mówimy o tych świetnych produktach. I tu mamy prezentację, proszę Państwa, zaczyna się od tego, że mamy ponad piętnaście różnych bonusów, czyli firma nam płaci z piętnastu różnych premii, ale aż do sześćdziesięciu trzech procent z obrotu, jaki wytworzymy w tej firmie. Czyli jeśli kiedyś Państwa organizacja, grupa wytworzy na przykład sto tysięcy euro obrotu, to sześćset trzydzieści tysięcy będzie szło, to sześćdziesiąt, ze stu tysięcy sześćdziesiąt trzy tysiące będzie szło do struktury jako wypłata dla nas. Więc naprawdę bardzo przyzwoite pieniądze wypłaca firma. I teraz spróbuję to najlepiej, jak potrafię, wyjaśnić. Przede wszystkim, żeby zacząć z nami współpracę, nie trzeba jakiegoś kapitału. Firma płaci nam po prostu pieniądze. I jedyne, co potrzebujemy, to sobie otworzyć sklep internetowy, za który, który oczywiście nam firma dostarcza oprogramowanie i to jest w internecie, jest spersonalizowany z własnym nazwiskiem, numerem telefonu, Facebookiem, Instagramem, WhatsAppem, cokolwiek chcemy, żeby klienci nam się łączyli z nami. I oczywiście to kosztuje dwadzieścia pięć euro, w Stanach Zjednoczonych dwadzieścia pięć dolarów. To jest sklep i dzięki temu możemy zarabiać. Dostajemy też biuro i w biurze widzimy, ile zarabiamy. Widzimy cały sklep hurtowy, tak jakby od zaplecza. Widzimy cały system rozliczeniowy, całej struktury, wszystkie rzeczy możemy sprawdzać i organizować. To jest to. Teraz za te dwadzieścia pięć euro zyskujemy cztery podstawowe premie. Kliencka, czyli klient wchodzi do sklepu, robi zakupy, dostajemy z tego trzydzieści procent. Powtórne zakupy robi, absolutnie znowu dostajemy trzydzieści procent, dlatego że ciasteczka, tak zwane cookies, są tak zrobione, żeby po prostu powtórnie ten klient wpadł do naszego sklepu. I mamy oczywiście sprzedażowy. I tu wytłumaczę nam Państwu, zresztą każdy, mam nadzieję, wie. Możemy coś sprzedać z własnego sklepu, dlatego, dlatego że mamy po prostu w tym sklepie dużo niższe ceny. I teraz przyjmijmy, że mamy ten stop. Stop ból, taki jeden z produktów jest. On u nas w sklepie kosztuje dwadzieścia pięć euro. Myślę, że jest cena bardzo atrakcyjna w stosunku do tego, co to robi. A pięćdziesiąt euro kosztuje w sklepie detalicznej.
I oczywiście są nieraz osoby takie, które mówią, o wiesz, weź mi załatw, ja się nie będę nigdzie rejestrował, rejestrowała, bo ja tylko po prostu chcę sobie kupić i sprawdzić, czy to działa. No to zróbmy tej kobiecie czy, czy facetowi przyjemność, sprzedajmy mu to za czterdzieści euro. On będzie zadowolony, że ma dziesięć euro taniej, a my jeszcze zarobimy piętnaście euro i myślę, że nikt się nie będzie z tym kłócił. To jest sprzedażowe. Oczywiście ludzie będą kupować jeszcze, na poprzedniej stronie zaraz znowu pokażę, zestawy startowe, tak zwany upgrade. Dlaczego? Dlatego, że pierwsze zakupy większość osób stosuje jako upgrade, ponieważ z tej grupy, żeby zarabiać, warto po prostu podnosić swój upgrade jak najszybciej, żeby jak najwięcej zarabiać. I teraz już Państwu wytłumaczę. Te, teraz tu mamy ten promotor, a, prawda, budowniczy czy mentor. To są kwalifikacje, dzięki którym podnosimy swoją zyskowność w tym przedsiębiorstwie. I powiem Państwu, jak to wygląda w naturze. Zapraszamy ludzi do współpracy. Oni oczywiście wchodzą na dwadzieścia pięć euro. Z czasem jednak zauważają, że jak sobie podniosą upgrade, to będą zarabiali więcej. I tu za chwilę wytłumaczę. I ja relatywnie, jeśli wprowadzam jakąś osobę do biznesu, to liczę na to, że ta osoba w sumie kiedyś, trzy miesiące, pół roku, zarobi pieniądze na to, żeby wejść na taki pakiet za trzy tysiące euro, bo to się po prostu najbardziej będzie opłacało tej osobie. I teraz już Państwu wytłumaczę. Osoby, które wchodzi, wprowadzamy do biznesu, wchodzą za dwadzieścia pięć euro. Nie ma wielkiego problemu, dlatego że większość osób, z którymi rozmawiamy, po prostu decydują się, chcą kupić produkt, więc otwierają sobie taki sklep własny za dwadzieścia pięć euro, żeby korzystać z niższych cen, a część z tych osób stwierdza, że może to jest dobry sposób na zarobienie paru złotych, paru tysięcy złotych i próbują z nami zarobić pieniądze. I teraz tak, zapraszamy dowolną ilość osób, starajmy się oczywiście jak największą. Stworzone sklepy, zaangażowanie zrobią obrót i zarobimy na wyższe pakiety, podnosząc swoją dochodowość. A wpisane osoby znowu kupują produkty i znowu kupują produkty. Te produkty są mega dobrze sprzedające. Obrót grupy rośnie, coraz większa jest emocje i, i po prostu więcej pieniędzy do podziału. Wszyscy są bardziej podekscytowani, coraz więcej o tym mówią i koło się po prostu nakręca jak kula śnieżna. Tutaj mamy Jak pierwszy raz rozmawiałem ze swoim sponsorem, to on mnie przekonywał, że najlepiej wejść na trzy tysiące i znaleźć trzech ludzi, którzy wejdą na trzy tysiące, czy dwóch. I od razu zarobię dużo pieniędzy. Stwierdziłem, że za dwadzieścia pięć euro to jest świetny biznes dla wszystkich, a nie tylko dla mnie. I robimy tak. Teraz dlaczego ludzie się upgrade'ują wyżej? Wytłumaczę na tym slajdzie. Tutaj mamy, yy, proszę popatrzeć, yy, mamy, yy, to jest system binarny. I teraz z pierwszych zakupów, jeśli te osoby ro-, za-, robią zakupy i załóżmy, że robią zakupy poprzez upgrade, to my bez względu na to zarabiamy na przykład dziesięć procent, jeśli oni kupią za sto euro. Jeśli tutaj na przykład znajdę dziesięć osób, które kupią na przykład za, przyjmijmy, sto dwadzieścia, tysiąc dwieście euro, a w tej grupie znajdę osoby, które kupią sobie za tysiąc euro obrotu. I teraz ja znalazłem te osoby, więc automatycznie dziesięć procent z tego obrotu wraca do mnie. Czyli ja zarabiam w sumie dwieście dwadzieścia euro. I teraz to jest koniec, jeśli nie zrobię upgrade'u, więcej nie będę zarabiał. Ale jeśli jeszcze dodatkowo sobie kupię pakiet za dwieście euro, ponieważ już zarobiłem dwieście dwadzieścia euro i mogę to wydać na ten pakiet, to wtedy dostanę jeszcze z tej mniejszej nogi, która robiła na przykład tysiąc euro, piętnaście procent. I te piętnaście procent będzie co miesiąc regularnie przychodziło dla mnie właściwie cztery razy w miesiącu, dlatego że firma nagradza mnie, że skoro ja już raz zainwestowałem w taki pakiet, to przez następne kilkadziesiąt lat firma mi będzie płaciła, już nie muszę kupować następnego dwustu euro pakietu. Ale jako że dostanę piętnaście, sto pięćdziesiąt euro jeszcze dodatkowo, to może sobie kupię jeszcze za czterysta pakiet. Czyli dołożę jeszcze dwieście, żeby kupić za czterysta. I jeszcze firma mi wypłaci pięć procent, słuchajcie. I potem już zawsze będę miał dwadzieścia procent do momentu, aż nie podskoczę na sześćset bądź na tysiąc osiemset. To jest naturalne. Żeby korzystać z tych premii i z możliwości, warto po prostu mieć w przyszłości z mniejszej nogi, którakolwiek to będzie, mieć dwadzieścia bądź trzydzieści procent w nieskończoność płacone z mniejszej nogi. Czy to będzie sto euro, czy to będzie trzy tysiące euro, czy dziesięć tysięcy, czy sto tysięcy, no oczywiście lepiej jest mieć trzydzieści procent niż dziesięć. To chyba każdy jest w stanie ogarnąć.
Teraz jeśli komuś się uda zarobić tysiąc euro z tegoż biznesu, z premii grupowej, to w nagrodę za to dostaniemy jeszcze premię liderską. I premia liderska to jest dwadzieścia procent od dochodu naszego bezpośredniego partnera, czyli nie tylko dwie osoby, tylko każdą osobę, którą my wpiszemy do biznesu, jest liczona jako nam bezpośrednio wpisana. Jeśli ona zrobi, zarobi tysiąc euro, to my dostajemy dwieście. Jeśli ona zarobi dziesięć, chwała, zarobimy dwa tysiące. Powiem Państwu tak, proszę popatrzeć, tu jest dziesięć procent, pięć, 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 trzy, dwa. Ja bym powiedział bardzo dużo pieniędzy. Na pewno większość z Was słyszała kiedykolwiek o takiej e, po prostu e, mówieniu, że je, jest lepiej mieć jeden procent z pracy stu ludzi niż sto procent z pracy własnej. Powiedzmy, popatrzmy na to. Jeśli byśmy mieli tylko trzydzieści złotych z pracy stu ludzi, o, im by nie ubyło może z tych trzech tysięcy złotych, dalej by żyli jak żyją, a my mielibyśmy po prostu jedną pensję więcej. Słuchajcie, czyli dla nas byłoby to korzystne. Tu jest bardzo dużo pieniędzy do wzięcia. Oczywiście pomagamy setkom ludzi, żeby oni odnieśli sukces i rozwijali ten biznes jak najszybciej i jak najwięcej. Tutaj mamy jeszcze jedną premię. To jest premia pięć do dziesięciu procent, w zależności od tego, na jakim statusie jesteśmy. Jeśli już jesteśmy w najwyż-, najwyższym statusie, czyli na diamencie, na tym pakiecie za trzy tysiące, będziemy mieli dziesięć procent ze struktury z sześciu poziomów. Znowu popatrzmy na to. Po sześciu miesiącach osoby powinny zacząć robić zakupy. Już nie muszą podnosić statusu. Oczywiście, jeśli nie są jeszcze na trzech tysiącach, to warto, ale żeby dostawać dalej wypłatę po sześciu miesiącach, trzeba kupić jakieś produkty za pięćdziesiąt euro. Dosłownie za pięćdziesiąt euro. I teraz popatrzmy. Jeśli nasi partnerzy zrobią zakupy za pięćdziesiąt euro, następni zrobią, załóżmy, że oni będą mieli pięć i następni pięć, to będzie tu około piętnastu tysięcy osób. O, bardzo optymistycznie, ja powiem w ten sposób. Ale popatrzmy, jeśli tu będzie pięćset osób, które regularnie co miesiąc będą robiły zakupy, to Państwo dostaniecie dwa i pół tysiąca euro. Jeśli tu będzie sto osób, będzie pięćset euro. To jest dwa i pół tysiąca złotych, słuchajcie. Ale jeśli tu będzie dziesięć tysięcy, a to jest tylko połowa tego, co tu na tablicy widać, dziesięć tysięcy, słuchajcie, da pięćdziesiąt tysięcy euro miesięcznie. I to już jest mega dużo. To już można co dwa, trzy miesiące kupić kolejne mieszkanie, jak ktoś lubi, na wynajem, czy coś w ten deseń. Można po prostu zatrudnić już własne pieniądze do tego, żeby one zaczęły na państwa pracować, nie tylko żebyśmy my pracowali.
Także to są już mega duże pieniądze i ja powiem, że no tak szczerze, załóżmy, że piętnaście tysięcy osób wchodzi do Biedronki czy tam do Żabki miesięcznie i właściciel dostaje pięć euro od takiej osoby, która trzaśnie drzwiami w Żabce. Słuchajcie, myślę, że to jest bardzo korzystne, więc warto mieć takich stałych klientów bezwzględnie. Tutaj powiem Państwu, są jeszcze o następnych bonusach, ale powiem tylko o tych. National Director tysiąc euro, International dwa, Premier Director trzy. Tu w Stanach Zjednoczonych są dolary, w Polsce są euro, w Europie są euro. Więc przeliczyliśmy to na euro. Ja byłem mega podekscytowany. Ja dwa miesiące temu jeszcze myślałem, że to są bardzo poważne pieniądze. Mówię, o, będzie fajnie, tutaj dostanę tysiąc euro, tu dwa, tu trzy tysiące, super. Myślę, że do końca roku będzie tu w strukturze z pięćdziesiąt takich osób, które osiągną ten sukces. Też będzie fajnie, fajna kasa. Otóż, proszę Państwa, sześć tysięcy euro można zarobić na tym schodku, bo już wiem, w styczniu sprawdziłem. Czyli na tym może zarobię troszkę więcej, załóżmy osiem, a może na tym zarobię już z dziesięć tysięcy. Jak tu zarobię dziesięć tysięcy, no, te dziesięć tysięcy to nie, ten tysiąc euro to tak mało wygląda, to jest tylko dziesięć procent z mojej wypłaty ekstra jeszcze. Oczywiście miło przytulić, ale to już nie jest takie wow, bo cała wypłata jest wow. Tutaj myślę, że będę miał więcej, tu będę miał więcej. Teraz ambasador w Rosji, rozmawialiśmy kiedyś z takim gościem, który zrobił to najszybciej podobno, w cztery lata, osiągnął ten poziom po czterech latach, wpisując około sześćdziesięciu osób i po czterech latach zarabiał około sześćdziesiąt tysięcy euro miesięcznie, czyli około piętnaście tysięcy euro tygodniowo. Powiem Wam, bo firma płaci co tydzień. Słuchajcie, i teraz proszę popatrzeć, czy nie warto? Czy ktoś z Państwa w swojej pracy, w tym, co robimy dzisiaj, jest w stanie coś takiego osiągnąć? Życzę każdemu sukcesów. Ja powiem szczerze, że robiąc naszym sposobem, jesteśmy w stanie zarobić więcej niż ten ambasador. Już nie pamiętam, czy on był z, właśnie z Charkowa, czy skąd on tam był. W każdym bądź razie dużo ludzi w tej firmie ma status ambasadora i więcej. Tutaj mamy liderów z, akurat z Ukrainy. I to są ludzie, którzy zarabiali po milion siedemset tysięcy euro rocznie. Słuchajcie, niektórzy po dwóch, niektórzy po czterech, po pięciu czy sześciu latach, ale zarabiali.
Perspektywy mieli i to wykonali, co było do zrobienia. Słuchajcie, myślę, że my mieszkamy w wielokrotnie bogatszym regionie świata, wielokrotnie więcej jest pieniędzy na rynku, wielokrotnie ludzi bardziej stać na tego typu luksusowe i fajne produkty, no prozdrowotne i po prostu mamy to łatwiej. My to zrobimy zdecydowanie, myślę, szybciej. Słuchajcie, to jest ambasador, oczywiście później dostaje tam sto tysięcy jakichś rubli czy innych. Tutaj mamy, słuchajcie, e, wycieczki turystyczne. Może kogoś nie interesują, prawda, za bardzo same pieniądze, proszę bardzo, ale jak ktoś będzie płacił Państwu za wyjazd na urlop, no to może jest fajne. Firma zaprasza nieraz do Singapuru, Tajlandii, Malezji, Turcji, Bali, prawda, Karaiby, Kuba, Meksyk, Jamajka, słuchajcie, naprawdę ciekawe rzeczy. Może jeszcze nie wszędzie Państwo byli, mnie by się mega chętnie z Państwem poleciało w te miejsca, pozwiedzać i zobaczyć. Tutaj mamy stronę edukacyjną, bardzo fajną, unikalny system szkoleń, mamy bardzo fajne wydarzenia. Plan marketingowy jest absolutnie, moim zdaniem, rewelacyjny. Miałem okazję poznać system binarny w poprzedniej firmie, miałem okazję poznać system różnicowy. Ten naprawdę przebija wszystko. Nie, powiem tak, moje najśmielsze wyobrażenia, nie wyobrażałem sobie, że w czwartym miesiącu w jakiejś firmie marketingu sieciowego można zarobić z nowym zespołem, bo ja nie mówię, jak ktoś przyjdzie do nas z dużym zespołem, ale z nowym zespołem, który zarobi kilka tysięcy euro miesięcznie, powiem, chylę czoła. Nie znam takiego planu marketingowego. Także to jest to. Mamy me-, mega poszukiwany produkt kosmetyczny i bardzo fajne te drażetki. Powiem Państwu o drażetkach, to jest jedyny produkt prozdrowotny, taki naprawdę prozdrowotny, który jest jednocześnie smaczny. Bo mamy wiele w życiu, jedliśmy różnych suplementów i w większości one niekoniecznie są bardzo smaczne. Tutaj mamy wszystko w pysznej drażetce. Zostańcie Państwo, zapraszamy do zespołu A P L Go for You. To jest system szkoleniowy, który będzie Państwa uczył tego, żebyście osiągnęli sukces. Tu jest A P L Go, troszkę historii. Firma jest zarejestrowana na Cyprze, produkcja jest w Mołdawii.
Różnica w przychodach czterdzieści cztery procent z roku na rok. W dziewiętnastym roku osiemdziesiąt siedem, sto dwadzieścia pięć w dwudziestym roku. Za dwudziesty pierwszy jeszcze nie ma danych. sześćdziesiąt trzy procent ze stu dwudziestu pięciu milionów to jest siedemdziesiąt osiem milionów, prawie siedemdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Premia dla nas. Słuchajcie, ja wiem, że my jeszcze tego nie dostaliśmy, ale to jest premia dla nas i zrobimy to, nie ma najmniejszego problemu. Słuchajcie, tu są w Rosji liderzy, w Rosji, w, na Ukrainie i w różnych krajach. Mamy bardzo dużego lidera na przykład z Ka-, z Kazachstanu, słuchajcie, e, Artka. E, tu jest sto osiemdziesiąt tysięcy dolarów, sto dwadzieścia tysięcy, same kobiety pięćdziesiąt pięć, Tina Malson czterdzieści pięć. Słuchajcie, warto się tym zająć, ponieważ po prostu te pieniądze możemy później nawet przekazać w celach, prawda, charytatywnych bądź następnym pokoleniom, dzieciom. Niech sobie po prostu łatwiej mają życie. Słuchajcie, to jest A P L Go. Jest trzynastą najszybszą firmą rozwoju taką w danym momencie. Dany moment ma rozwoju na świecie. Trzynasta wśród wielu tysięcy firm na świecie marketingu sieciowego. Słuchajcie, jak to jest, że ta firma jeszcze wtedy, jak był ten ranking robiony, nie była w Stanach Zjednoczonych, a już była zauważona. Z malutkiego kraju Mołdawia, słuchajcie, gdzieś tam na Cyprze biura rozliczeniowe są, dlatego że to jest trochę bezpieczniejszy, jeszcze bezpieczniejszy kraj. Tutaj mamy nasz sklep. Każdy z Państwa za te dwadzieścia pięć euro dostaje taki sklep. Będziecie mogli po prostu go reklamować, umieścić gdzieś na Facebooku, komuś użyczyć takiego linku. On jeśli kupi produkty, zarabiamy na tym trzydzieści procent od razu. Nie musimy go do niczego przekonywać, tylko powiedzieć, o, fajne jest na robaki albo fajne jest na ból. I ktoś sobie kupuje. Tutaj mamy bez parabenów, mikroplastiku, wazeliny, ftalonów, formaldehydu, nietestowany na zwierzętach. Słuchajcie, kosmetyki mamy naprawdę najwyższej półki. To jest to, co kobiety w tej chwili najczęściej, najchętniej kupują. Tutaj mamy oczywiście o tych naszych akumuli. Tu mamy moje biuro, historycznie z pierwszego miesiąca. Zarobiłem sobie, tutaj zrobiłem obrót rzędu około dwóch tysięcy euro. W pierwszym tygodniu byłem mega podekscytowany. Słuchajcie, teraz jestem dyrektorem zarządzającym, to jest ten poziom tutaj. W czwartym miesiącu firma zrobiła w Polsce, znaczy moja grupa zrobiła w Polsce około trzydzieści tysięcy euro. To jest piętnastokrotny wzrost. Myślę, że z miesiąca na miesiąc będzie to rosło. Słuchajcie, no i cóż, tutaj mamy mm, obroty i jako że każda transakcja jest rozliczana oddzielnie w postaci różnych premii, tu dostałem premię grupową na przykład osiemdziesiąt jeden euro, tu dostałem czterdzieści osiem, słuchajcie, tu ktoś kupił za pięćdziesiąt osiem euro produktów w listopadzie. Na dobrą sprawę, słuchajcie, to są na całej stronie tylko dwa, dwie wpłaty po, poniżej stu euro. Wszyscy kupują więcej, dlatego że ja myślę, że to jest wynik tego, że firma nie zmusza do zakupów. Ludzie kupują, bo chcą i, i mają wybór, że kupują tyle, ile im jest potrzebne. Firma, gdzie jest wymóg kupowania za sto czy za dwieście euro co miesiąc, niestety nie można tego zmniejszyć, więc ludzie po prostu po jakimś czasie przestają robić zakupy, bo są przymuszani. Tutaj przez sześć miesięcy nie ma, a po sześciu miesiącach pięćdziesiąt euro miesięcznie, słuchajcie. Plan kompensacyjny binarny, dwadzieścia pięć euro inwestycja to jest w waszą przyszłość, słuchajcie. Zakupy hurtowe, niższe ceny, ale jednocześnie możliwości. Sześć miesięcy bez obowiązkowych zakupów. Jeśli już rozbudujemy grupę, warto zrobić, ale nie ma obowiązku. Firma płaci aż sześćdziesiąt trzy procent z obrotu i naprawdę mogę pokazać wiele firm, które chciałyby płacić trzydzieści pięć, trzydzieści, czterdzieści procent. Więc to <clears throat> możemy też porównać do tego, jak, nie wiem, pewnie większość osób w jakiś sposób się spotkała z handlem. Handel na przykład spożywką ma około dziesięć procent marży ogółu. Wiecie, gdyby oni dostali pięć procent więcej z obrotu, naprawdę żyliby luksusowo w tych sklepach. Niestety niekoniecznie żyją. Także sześćdziesiąt trzy to jest ogromnie dużo. trzydzieści procent z mniejszej nogi, czyli jeśli mamy wybalansowane i te dwie nogi są w miarę jednakowe, to będziemy mieli trzydzieści procent, słuchaj, piętnaście procent z całego obrotu. To jest mega, ogromnie dużo. To jest więcej niż sklep spożywczy. Tylko jedna premia. dwadzieścia procent od zarobków Twoich partnerów bezpośrednich i z siedmiu poziomów w głąb. Słuchajcie, jeśli zrobimy to dochodowa jest szansa, to naprawdę będą gigantyczne pieniądze, dlatego że będziemy uczyć Państwa, jak osiągać tu sukces, jak poczuć te pieniądze, być przekonywującym i po prostu mówić o tych pieniądzach dalej, żeby się osoby wpisywały, ponieważ wpisują się do nas masowo. Bonus strukturalny pięć do dziesięciu procent od sześciu głębokości. To jest bezpośrednio właściwie prawie dziesięć procent z obrotu tych naszych osób.
które robią zakupy. Wycieczka cztery razy do roku w różne regiony świata. Zapraszamy do współpracy w systemie A P L Go. Jesteśmy skazani na sukces. To jest firma, która była w Mołdawii, była na Ukrainie, była w Rosji, była w, w tych rosyjskich tam krajach do tej pory. Troszeczkę była w Turcji i w Bułgarii. Dzisiaj jest właściwie wszędzie na świecie możliwość budowania tego biznesu i nikt właściwie nie słyszał w cywilizowanym świecie o tej firmie. Dziękujemy Państwu za posłuchanie, zapraszamy do współpracy. I cóż, jeśli są jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem. Jeśli nie ma pytań, to mogę jeszcze króciutko pokazać o produkty, jak się to, jak wygląda moje biuro, jak wygląda sklep internetowy. No i pożegnamy się. Ktoś ma jakieś pytania może? Proszę Państwa. Halo, halo. Można już włączyć?
Wszyscy poszli spać.
Ja właśnie nie wiem, czy to... E, słuchajcie, tak wygląda sklep internetowy. Taki filmik, troszeczkę z wycieczek, troszeczkę o kosmetykach, troszeczkę o naszych drażetkach. Bardzo sympatycznie to wygląda. E, tutaj mamy troszkę także takie rzeczy. Tu jak sobie klikniemy na wellness, to się pojawi nasze kosmetyki. Możemy, może klient sobie wejść i kupić. Tu może kupić sobie nasze e, drażetki. Znajdzie tutaj certyfikaty, informacje, oferty specjalne e, i jak ewentualnie mieć te produkty ewentualnie taniej. Tutaj oczywiście jest mój sklep, czyli Krzysztof Łękarski, ale tu jest oczywiście e, numer telefonu, WhatsApp, Facebook, Instagram, gdybym miał, i resztę mediów. E, także to wszystko, co może pomóc w rozwoju e, tego biznesu. A tu jest moje biuro. O, tu sobie akurat sprawdzałem, e, kto zrobił jakieś zakupy. Może pokażę. Wejdę jeszcze raz. O, o. I tutaj ktoś kupił za e, trzysta euro. E, Ja zrobiłem trzy euro i dwa euro. To jest dopasowana premia grupowa. Tu jest premia grupowa, dostałem jeszcze dwadzieścia cztery, czyli prawie trzydzieści euro, słuchajcie, z jednej transakcji.
Zarabiam. Tu jest ktoś za sto trzydzieści dziewięć euro, za sto czterdzieści jeden euro trzydzieści, jakieś takie. I co chwilę, co chwilę po prostu ktoś coś kupuje i e, zarabiam. To jest wszystko zrobione, słuchajcie, w ciągu piąty, to jest piąty miesiąc. dziesiątego marca będzie pięć miesięcy zamknięte. To jest naprawdę, myślę, że super rozwiązanie dla kogoś, kto chciałby uniknąć życia na emeryturze. Tu jeszcze powiem Państwu tak, pokażę obroty. Tu jest, proszę Państwa, tak, pięćset dwadzieścia cztery euro, tysiąc dwieście, to jest dwadzieścia pięć procent więcej, to jest w euro, bo to są punkty. A tu jest czwarty miesiąc zamknięty, był dziewięć tysięcy i trzynaście i pół tysiąca. Słuchajcie, to jest naprawdę kilkanaście razy więcej. Teraz w tym miesiącu jest troszkę mniej, ale powiem Państwu dlaczego. Ponieważ mamy po prostu kryzys jakiś i firma nam od prawie miesiąca nie ma części produktów. I to jest, no jakby powiedzieć, niefajnie. Proszę bardzo, brakuje nam G R W, S R D, S T P, Beauty i kilku tam zestawów, które też były, miały, prawda? Oni się po prostu nie spodziewali, że tak szybko się polska grupa tak rozwinie. Europa raczej się nie rozwija tak szybko jak polska grupa, więc mamy ogromne szanse zrobić to dużo w Europie, ogromne szanse zrobić to duże w Stanach Zjednoczonych i na wszystkich pozostałych rynkach świata. Myślę, że też jest trochę pieniędzy do zarobienia.